Tutaj wyszukamy sobie malutką kropeczkę, gdzieś tu leci samolot, o jest. Jest bardzo wysoko i powinien cokolwiek za sobą zostawiać. Pół godziny temu leciał też samolot i zostawiał za sobą smugę, która znikała zaraz za nim. Był na podobnej wysokości. Nie ma nic. A tutaj mamy ewidentnie samolocik, za którym smuga znika zaraz. Za to tutaj coś zostało. I co? Wiem, że już taki film kręciłem, chyba nawet nie raz, ale trzeba powtórzyć, bo dalej wielu nie rozumie, nie wie, nie patrzy w niebo, nie wiem. Sam nie rozumiem tych ludzi. Pozdrawiam. Co prawda jest mniej oprysków niż przed tą śmieszną medialną pandemią, ale jednak dalej są. Za niedługo mogą być oficjalnie. Ktoś już kasę na to wyłożył. Pożyjemy, zobaczymy.